Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dziś przedstawiam Wam kotkę niezwykłą. O niezwykłym umaszczeniu, niezwykłej osobowości, no kociej niezwykłej osobowości. Na imię ma Smoła. Imię nieprzypadkowe, bo dziewczynka bardzo, bardzo ciemna. Ale za to, ale przy tym bardzo, bardzo słodka. Nawet bym powiedziała, że za bardzo słodka i mocno zawrażliwa. Postanowiłam, że poszukam dla niej nowej rodziny, gdyż w moim domu przy tylu zwierzakach, takim zgiełku, no po prostu ona nie najlepiej się w moim domu czuje. Ona chciałaby domu nieco spokojniejszego, dużo spokojniejszego, bez innych kotów, bez psów, bez harmidru i w ogóle takiego mojego domowego zamieszania. Siedzi sobie spokojnie gdzieś tam na drapaczku, zajada stres. Skąd my to znamy, prawda, drogie panie? W każdym bądź razie na dzień dzisiejszy jest takim mocnym okrąglinkiem, który najlepiej się czuje gdzieś tam schowana na drapaku. Rzadko schodzi, rzadko się bawi, bo za dużo wokół niej zgiełku. Kotka zdrowa, w dobrej kondycji, tylko, no właśnie, tylko potrzebuje swojego człowieka na wyłączność, z który, którego nie będzie dzieliła z innymi zwierzakami i takiego, któremu to, że jest czarna jak smoła, nie będzie przeszkadzało.